This right now you can see some like this. Yeah.
Uh-huh.
Yeah. So this is coffee. So you like milk or no? Or black coffee?
Black.
Black coffee, yes. So you need got like this. Yeah, look. For example, if you want milk, you can put uh, sweet milk inside here first, and then you put here, and you need water as well, hot water. For example, like this. Yeah, you put inside here.
Vừa vừa thôi, nó xúc nhiều muôi đầy ỏi.
Yes, one. And you put this in here. Okay. And two. Okay, it's done. So now you just put water, hot water in here. Yes, it's be done. Okay. Okay. Really easy, because this one a little bit uh, difficult for you need some system for green this.
I jak widzicie, kawa zmierza do naszego stolika zaraz po tym fantastycznym wykonaniu. Dobra, nie zapeszamy, bo jeszcze się zbije albo spadnie i wyleje. I będzie awantura, bo nie będzie kawy. A kawa jest naprawdę mocna, naprawdę aromatyczna, naprawdę smaczna. Stąd ten film, który chcieliśmy nagrać i właściwie już wiemy wszystko, jaką kawę mamy kupić do Polski, żeby nam smakowała.
No i nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Raczej nie. Pogoda nie nastraja. No ale wyjście. To przeszliśmy radiometrię, cokolwiek by to nie było, a teraz czekamy na bagaż. Jak widzicie, niezbyt skutecznie. Gdy nasze plecaki pojawią się już na tej taśmie, a my w końcu dojedziemy do Krakowa na dworzec, aby stamtąd udać się pociągiem do Poznania, wtedy będzie można powiedzieć, że nasza wyprawa zakończyła się pomyślnie. Póki co, jak widzicie, pas ciągle pusty na lotnisku imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie. Aha. To już koniec naszej wyprawy. No i to nam, co nam zostało? Czekać do następnej. Dziękujemy za nasz pierwszy sezon. Zapraszamy na kolejne. Najgorzej to jest nagrać ostatni film. No bo już mi się nie chce aż tak bardzo. Już jestem w miejscu, gdzie pogoda, powiedzmy sobie szczerze, nie przepiękna. No i tak naprawdę właśnie trochę się nie chce. No ale trzeba. Bo jeszcze musimy podziękować tym, którzy postawili mi kawę. Mietas, Webciu i Lea, ElBlanco i Młody Fakir. Dziękuję Wam bardzo za ostatnią kawę i dla Was będzie ten posiłek, który teraz tutaj za chwilę będzie. Smacznego. Dziękuję Wam bardzo. No i jeszcze coś. Jeszcze jeden konkurs. A co tam? Niedługo ruszam na kolejną wyprawę, więc szybko muszę przeprowadzić jeden, jedyny, ostatni konkurs, oczywiście nagrodą przywiezioną z Wietnamu. Pamiętacie, w Hanoi e, nagrywałem takie panie, które na chodniku grały sobie, e, bo nie miały akurat nic do roboty, a gra ta w Wietnamie jest wyjątkowo popularna. I pytanie, Jak nazywa się ta gra, do której używały te panie tego? Oczywiście jak nazywa się ta gra oryginalnie po wietnamsku, a nie, że mi ktoś powie Zośka. <laughs> Nie, nie, nie. Nagrodą oczywiście jest właśnie to, czym te panie grały. Zapraszam do konkursu. Macie na to trochę czasu, a ja ogłoszę wkrótce wyniki i oczywiście przekażę tą nagrodę temu, kto to wygrał. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was na kolejną moją podróż z dala od tej szarugi, z dala od tego hmm, lekko wilgotnego środowiska, niby zima, a śniegu nie ma. Wkrótce dowiecie się, gdzie jadę. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia. <laughs>